Gdy zaś na duszy jest Ci ciężko, powtarzaj: Panie Boże mojego serca, jedynie Ty znasz i rozumiesz moje cierpienie. Tylko Ty znasz mój smutek zrodzony z obawy, że Ciebie utracę bądź obrażę. Lęk ten przeradza się w cierpienie, ponieważ wydaje mi się, że nie potrafię kochać Cię tak, jak tego pragnę, jak na to zasługujesz. Przed Tobą jest wszelkie stworzenie, nic nie ukryje, nawet przyszłość nie ma tajemnic. Jeśli zatem jest lepiej dla Twojej chwały i mojego zdrowia, aby znajdował się w obecnym stanie, niech tak będzie. Nie pragnę niczego innego, daj mi tylko siłę, aby mógł walczyć i otrzymać nagrodę, jaka przypada duszom silnym. A więc, <sighs> widzisz, gdy zaś duszy jest ci ciężko, to jest ciekawe. Ojciec Pio zauważa, że jest tam ciężko. To się stanie w twoim życiu. Może teraz jest ci ciężko, a na pewno będzie. Każdy z nas o tym wie, że przychodzą chwile trudne, chwile załamania się, chwile no ciężkie. To jest normalne. Dlatego wtedy on mówi, powtarzaj, bo trzeba być na to gotowym, że przyjdzie taka sprawa, popatrz, powtarzaj, Panie Boże mojego serca, jedynie Ty znasz i rozumiesz moje cierpienie. Boże mój, tylko Ty wiesz, jak ja cierpię. Tylko Ty prawdziwie wiesz, co ja znoszę. Panie Boże, Ty znasz moje cierpienie. Pan Bóg wie o Tobie wszystko. On lepiej Ciebie zna niż Ty sam. On bardziej Twojego pragnie zbawienia niż Ty sam. On bardziej pragnie Twojego szczęścia, dobra niż Ty sam. On też bardziej pragnie, żebyś nie poszedł do piekła niż Ty sam. Tak bardzo Pan Bóg Ciebie kocha. My tego sobie nie zdajemy sprawy. On bardziej niż jakikolwiek ojciec. Kiedy Ty znasz, tylko Ty znasz mój smutek zrodzony z obawy, że Ciebie utracę bądź obrażę. Oczywiście, tylko Ty znasz mój smutek zrodzony z obawy, że Ciebie utracę bądź obrażę. O, ciekawe, musimy naprawdę to mieć tak poukładane. Tylko Ty znasz mój smutek. Tylko Ty zrodzony z obawy, że Cię utracę bądź obrażę. To jest najgorsze taka, no, cierpienie. To jest ogromne cierpienie, kiedy jesteśmy kuszeni. Kiedy boimy się obrazić Boga. To jest straszne. To jest ogromne takie cierpienie. Nie chcę Cię obrazić, Boże, przychodzą pokusy. Nie chcę tego zrobić. To jest złe, wiem. To rodzi się taka obawa o to. Lęk ten przeradza się w cierpienie, ponieważ wydaje mi się, że nie potrafię kochać Cię tak, jak tego pragnę, jak na to zasługujesz. No widzisz, wtedy rodzi się w nas lęk. Boże mój, jakie my, do jakiego zła jesteśmy zdolni. Takich ohyd, jakich okropności. Boję się tego, Panie. Boję się. Boże mój, ratuj mnie.
Wydaje mi się, że nie potrafię Cię wtedy kochać. Że tak przychodzi próba, o Boże mój, czy ja Ciebie kocham w ogóle? Co się ze mną dzieje? Nie potrafię Cię ukochać tak, jak tego pragnę i jak na to zasługujesz. Przed Tobą jest wszelkie stworzenie i nic się nie ukryje. Nawet przyszłość nie ma tajemnic. Przed Tobą jest wszelkie stworzenie, nic się nie ukryje. Nawet przyszłość nie ma tajemnic. Ciekawe, Bóg zna naszą przyszłość. Ciekawe, to jest ciekawe. Być w rękach Bożych. Jak to tak zgłębić, to zastanowić się nad tym. To jest ogromna łaska. Ogromna taka łaska przychodzi, ogromna nadzieja. Jeśli zatem jest lepiej dla Twojej chwały i mojego zdrowia, abym znajdował się w obecnym stanie, niech tak będzie. Widzisz, to jest naprawdę takie zaakceptowanie naszego stanu, tego, gdzie jesteśmy. O Boże, to jest naprawdę takie poddanie się Panu Bogu. My często, no tak, ja po sobie widzę, no tak chcemy coś zrobić tak po swojemu, szybko, żeby to było w tym czasie, teraz, od razu. Nie umiemy czekać. Musi to być od razu, teraz, kiedy ja chcę. Może tak jak ja chcę. Jeżeli ja chcę być zdrowy, to mam być już zdrowy. No właśnie. Tylko ty, Tobie się, Boże, poddaję. Niech tak będzie, jak Ty chcesz, bo Ty wiesz, co jest dobre dla mnie. Trudne to jest. Naprawdę to nie jest łatwe, no bo to, to jest takie pogodzenie się z tym, ale też daje takie pogodzenie pokój. Pokój Boży. Pokój, jaki miał też Pan Jezus podczas męki. On cierpiał ohydnie, okropnie. A myślę, że w tym musiał być też taki pokój. Pokój takiej miłości do Boga. Nie pragnę niczego innego, daj mi tylko siłę, abym mógł walczyć i otrzymać nagrodę, jaka przypada duszom silnym. Czy wiesz, nie pragnę innego, niczego innego, czego Ty chcesz. Boże, trzeba wejść w to naprawdę tak głęboko. Piękne to jest, co ojciec Pio mówi. Piękne, bo to jest takie, no uczy nas takiej pokory, poddania się Bożym wyrokom. Nie pragnę niczego innego, czego Ty chcesz, bo wtedy właśnie będę mógł walczyć, wtedy będę mógł otrzymać nagrodę. Daj mi tą siłę, abym mógł walczyć, abym mógł otrzymać nagrodę, jaka przypada duszom silnym. O Boże, no, często jesteśmy słabi właśnie, w swoich słabościach popadamy. Prośmy o tą siłę, prośmy Ojca Pio o tą siłę. No i zobacz inne filmiki na tym kanale. Tu jest link w opisie, tu jest link, znaczy o, tutaj się pojawia inny filmiki z radami Ojca Pio, radami na co dzień. Poznaj je. Samaria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.